Kochani, tak jak autor listu do Hebrajczyków w tym drugim wersecie mówi takie słowa. <clears throat> Dlatego musimy tym baczniejszą zwrócić uwagę, co słyszeliśmy, abyśmy czasem nie zboczyli z drogi. Kochani, dlaczego to jest tak istotne? Dlaczego to jest tak ważne, abyśmy tym baczniejszą zwróciliśmy uwagę na to, co słyszymy? Kiedy otworzymy sobie Księgę proroka Jeremiasza, wejdźmy tam na chwilę, potem wrócimy do Nowego Testamentu. Księga proroka Izajasza, przepraszam, Jeremiasza. Jeremiasz mówi do, 7 rozdział od pierwszego wiersza. Jeremiasz zwraca się do Izraela i mówi takie słowa. Bóg mówi do Jeremiasza, słowo, które doszło Jeremiasza od Pana. Stań w bramie domu Pana i zwiastuj to słowo i mów. Słuchajcie słowa Pana wy, którzy z Judy, którzy wchodzicie do tych bram, aby oddawać pokłon Panu. Na razie, na razie, tyle. Zobaczmy, <clears throat> możemy zobaczyć, że co to są za ludzie, w jakim miejscu oni są. Widzimy, że oni są w Jeruzalemie i oni idą, tak jak tutaj czytamy, wy wszyscy z Judy, którzy wchodzicie do tych bram, aby oddawać pokłon Panu. Można powiedzieć, chwała Panu, że jesteście. Chwała Bogu, że przyszliście i ja się z tego bardzo cieszę. Tak byśmy mogli usłyszeć słowa Boga, który przemawia przez Jeremiasza do tych ludzi. Przecież to byli ludzie, którzy idą do świątyni. To są ludzie, którzy idą oddawać pokłon Panu. To nie są ludzie, którzy wychodzą z jakiegoś tam, prawda, gdzieś w Babilonie, gdzieś w jakimś miejscu, prawda, w jakichś miejscach bałwochwalczych, tylko oni wchodzą do świątyni Pana. Oni idą oddać pokłon Panu. Czyli można powiedzieć, wierzący ludzie i chwała Bogu, że oni tam idą i Bóg jest tego bardzo zadowolony. I słuchajcie, co tutaj czytamy. Trzeci werset. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Poprawcie swoje drogi i czyny swoje, a sprawię, że mieszkać będziecie w tym miejscu. Nie polegajcie na słowach zwodniczych, które mówią świątynia pańska, świątynia pańska, świątynia pańska to jest.
Jeżeli szczerze poprawicie swoje drogi i swoje czyny, jeżeli uczciwie stosować będziecie prawo między ludźmi, jeżeli obcego przybysza, sieroty i wdowy nie będziesz uciskał, jeżeli krwi niewinnej przelewać w tym miejscu nie będziesz, ani chodzić za cudzymi bogami na własną zgubę, wtedy sprawię, że będziecie mieszkać w tym miejscu, w ziemi, którą dałem wam, waszym ojcom od wieków na wieki. Ale oto wy polegacie na słowach zwodniczych, które nie pomagają. Mówicie, jak to? Kradniecie, mordujecie, cudzołożycie, krzywo przysięgacie, składacie ofiary Baalowi, chodzicie za cudzymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przed moim obliczem w tym domu, który jest nazwany moim imieniem i mówicie, jesteśmy ocaleni. To jest to szokujące. Jest to szokujące, co tutaj czytamy. Popatrzmy, tak jak tu widzimy, oni przychodzą do bram, aby oddać pokłon Panu i mówi, że Jeremiasz im zarzuca, prawda, że kradniecie, mordujecie, polegacie na słowach zwodniczym. Na czym oni polegali? Przecież oni mówią, my mamy prawo, my mamy słowo, my mamy coś, co jest dane od Boga. Pamiętacie, jak Pan Jezus, kiedy przyszedł do Jerozolimy, kiedy przyszedł do świątyni, co im zarzucał? Mówi, plemię żmijowe, 23 rozdział Mateusza, czy rodzie jaszczurzy, prawda, i tak dalej. Mówi o nich niesamowite słowa, zarzuca im pewne rzeczy. I tutaj czytamy o tym, że mówi, polegacie, Jeremiasz mówi, polegacie na słowach zwodniczych, które nie pomagają. Mówi, jak to? Zobaczmy, co oni robią. Kradną, mordują, cudzołożą, krzywo przysięgają, składają ofiary Baalowi, chodzą za cudzymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przed moim ołtarzem i mówicie, jesteśmy ocaleni. Ale tu jest napisane jeszcze coś, aby dalej popełniać te wszystkie obrzydliwości. Zobaczcie, jest to szokujące, ale problem jakby nie leży w tym, że oni to robią.
Problem w tym, i tu należy zadać pytanie, dlaczego oni to robią? Dlaczego oni, mając Boże prawo, robią to, co robią? Dlaczego oni za tym idą? Bo oni, zobaczcie, to nie są ludzie, którzy nie znają prawa. Oni przychodzą do tej świątyni, oni przychodzą, aby się modlić. Oni przychodzą oddawać pokłon Panu, ale żyją swoim życiem. Dlaczego to robią? Dlaczego tak jest? Dlaczego do czegoś takiego dochodzi, że w takim miejscu, chociaż wszystko mają, jednak nie trzymają się Bożego prawa? I tutaj możemy pewne fragmenty, pewną wzmiankę zobaczyć. Mówi, że polegacie na słowach zwodniczych, które nie pomagają. W innym miejscu czytamy o tym, że Jeremiasz mówi, pomyślałem sobie, bo przemawiał do narodu, pomyślałem sobie, przecież to są prostacy. Lud głupi, prosty, postępuje głupio, gdyż nie zna drogi Pana, nie zna prawa Pana. Pójdę do możnych i przemówię do nich, wszak oni znają drogę prawa, prawo swojego Boga. Mówi, oni nie znają, może nie umieją czytać, oni nie wiedzą, ale pójdę do możnych, do tych, którzy znają, przecież od nich można wymagać, że oni znają. Ale Jeremiasz tutaj mówi, lecz także oni połamali jarzmo i zerwali więz. Popatrzmy, można zadać sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak do takiej sytuacji dochodzi? Dlaczego w ogóle taka sytuacja ma miejsce? Zobaczmy, i do tego chcę teraz przejść do Nowego Testamentu, ale autor listu do Hebrajczyków, to ten drugi rozdział, pierwszy werset mówi, baczcie, abyście, no może to zacytuję dokładnie. Dlatego musimy tym baczniejszą zwrócić uwagę na to, co słyszeliśmy, abyśmy czasem nie zboczyli z drogi. Kochani, i chciałbym nas teraz zachęcić, abyśmy sobie otworzyli Biblię na drugim liście do Tymoteusza, Trzeci rozdział. Apostoł Paweł, pisząc do Tymoteusza, mówi takie słowa. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy i tak dalej, i tak dalej. Bez serca, nieprzejednani. Werset 4 mówi, zdradzający, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujące więcej rozkosze niż Boga. Werset 5, który przybierają pozór pobożności, podczas gdy ich życie zaprzeczeniem jej mocy. Czyli mówi o tym, że ludzie będą przybierać pozór pobożności, tak jak czytaliśmy w Starym Testamencie, u Jeremiasza i u innych proroków. Bo moglibyśmy sobie powiedzieć, to jest Stary Testament, to dotyczy ich, nas to nie dotyczy. My jesteśmy w nowym miejscu, pod nowym prawem, pod nowym przymierzem, w okresie łaski. My jesteśmy w super miejscu. Kochani, Paweł, autor Nowego Testamentu, jeden z autorów ksiąg Nowego Testamentu, mówi takie słowa właśnie, że to wiedz, że w dniach ostatecznych nastąpią takie trudne czasy. I teraz od 10 wiersza czytamy ten trzeci rozdział, drugi Tymoteusza. Mówię, ty poszedłeś za moją nauką, za moim sposobem myślenia, za moimi dążnościami, za moją wiarą, wyrozumiałością, miłością, cierpliwością, za moimi prześladowaniami, cierpieniami, które mnie spotkały w Antiochii, w Ikonium, w Listrze i tak dalej. I Pan ich wyrwał ze wszystkich. Tak więc, że wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowania znosić będą. Ludzie zaś źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i drugich w błąd wprowadzając. Dlaczego człowiek wprowadza w błąd samemu będąc w błędzie? Popatrzmy, jeżeli tutaj będziemy dalej czytać na temat Słowa Bożego, bo tak jak Paweł tutaj dalej mówi, od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które mogą obdarzyć cię mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusa Jezusa. Te pisma oni też znali w Starym Testamencie. Oni znali pisma, mieli prawo, a jednak odrzucili. Kochani, istnieje wielkie niebezpieczeństwo, że my możemy znać gdzieś tam powierzchownie jakieś wersety biblijne. My możemy gdzieś tam, no tak, kiedyś czytałem, nawet chyba ze 2 razy Biblię przeczytałem w swoim życiu. Serio.
Naprawdę, czy możemy powiedzieć, człowiek ma, nie wiem, 80 lat i mówi, dwa razy chyba Biblię w życiu przeczytałem? Pytanie, dwa razy jadłeś w swoim życiu? Bo Biblia ma być naszym pokarmem. Biblia ma być dla nas czymś, czym żyjemy, co nam pokazuje, w jakim miejscu jesteśmy, co nam pokazuje, czego my mamy trzymać się w naszej codzienności, w czym my mamy trwać. Co ma być dla nas taką właściwą ścieżką, właściwym takim GPS-em, tym drogowskazem, czego mamy się trzymać. Kochani, i dlatego tak ważne jest zrozumienie to, co słyszeliśmy z listu do Hebrajczyków, że kim jest Jezus Chrystus, że On jest Bogiem, że On, tak jak czytaliśmy w tym psalmie 99, Pan miłuje prawo, Pan nadał prawo, potężny jest Pan, który miłuje prawo. I ten Jezus Chrystus jest potężnym Bogiem, który miłuje prawo. To prawo, które my mamy w Nowym Testamencie, które my mamy znać i którego mamy się trzymać i za którym mamy iść. Bo zobaczmy, tak jak tutaj czytamy, mówi, że poszedłeś za moją nauką, za moim sposobem życia, za moimi dążnościami, za moją wiarą. Kochani, żeby iść za jakąś nauką, to ja muszę znać Słowo Boże. To jest pierwsze, od tego się zaczyna moja zmiana, kiedy siadam do Bożego Słowa i odkrywam, że jestem grzesznikiem, że potrzebuję nawrócenia, że przyszedł ktoś, aby mnie zbawić, Jezus Chrystus. Ja muszę najpierw to usłyszeć, potem w to uwierzyć i za tym iść. Ale kochani, tak jak tu czytamy, Ty poszedłeś za moją nauką. Zobaczmy, on znosił te prześladowania ze względu na to, że on trzymał się tej Bożej nauki. Nie, że on miał napisane apostoł Paweł, ale dlatego, że on trzymał się tej nauki. Dla niego ta nauka, to Boże Słowo, to Boża prawda było dla niego wszystkim. I on się tego chciał trzymać. I on za tym szedł i dlatego znosił prześladowania, dlatego znosił poniżenia, dlatego był w takim miejscu, w jakim był. Ale mówi Paweł, ludzie za źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami, drugich w błąd wprowadzając. I w wersecie 14 mówi, ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewien jesteś.
Kochani, jeżeli ja przez całe życie przeczytałem Biblię dwa razy, to ja niczego nie jestem pewien. Tylko wiem, że jest Biblia, nawet nie wiem, ile ksiąg ma. Tam na początku ten grubszy to jest chyba stary, a potem nowy. To jest wszystko, co wiem. Jeżeli ja przez tyle lat przeczytałem dwa razy Biblię. Kochani, nie znam nic. Dlatego Słowo Boże nas zachęca. Ja wiem, że to nie są rzeczy nowe, o których wam mówię, ale powiem wam, że tak gdzieś mocno to stanęło przed oczyma moimi, żeby się tym podzielić, żeby na to wskazać. Właśnie na znajomość Pisma, na czytanie, na studiowanie, nie tylko na znaniu znajomości Psalm 23 i Jana 3,16. Zobaczmy, tutaj jest napisane, że od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które mogą obdarzyć cię mądrością ku zbawieniu. One mogą, nie muszą. Dlaczego mogą? Dlatego, że to ode mnie zależy, czy one będą w moim życiu miały jakieś miejsce, ja za nimi będę szedł, czy one będą tylko jakąś wiedzą teologiczną, którą gdzieś wiem, którą gdzieś znam i leży sobie gdzieś tam na półce. One mogą obdarzyć cię mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I dalej czytamy, całe Pismo przez Boga jest natchnione. Co to znaczy? To znaczy, że ono jest natchnione Bogiem. To to samo, jakbyś otwierał Biblię, jakbyś stawał przed Bogiem żywym. Nie przed książką typu jakakolwiek inna, to jest tylko inna książka, dosyć gruba, ale natchnione, przed natchnionym, jakbyś stawał, otwierając Boże Słowo, stajesz przed majestatem Bożym, przed Bogiem, co Bóg ma do mnie dzisiaj, co chciałby powiedzieć, co chciałby przekazać. To nie jest księga jedna z wielu, ale to jest natchnione Słowo Boże, to jest natchnione przed Boga. Stoisz przed natchnionym, przed Bożym Słowem, które tak jak tutaj czytamy, jest pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Kochani, jak ja mam wykryć błędy w moim życiu? Chyba jest jeden moment, że nie wykrywam błędów, gdy jestem bezbłędny. Wtedy nie potrzebuję wykrywać błędów, po co? Ale kochani, jeżeli pochylam się nad Bożym Słowem, tak jak czytamy, że ono jest do wykrywania błędów, do poprawy. Zobaczcie, dlatego błogosławiony ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Jeżeli ja sobie zdaję sprawę, że ja popełniam błędy, jeżeli ja sobie zdaję sprawę, że ja potrzebuję poprawy w moim życiu, To idę do Bożego Słowa. Idę do Bożej prawdy. Idę do tego, co tutaj czytamy. Do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Dlaczego to jest tak ważne? Bo Paweł dalej pisze, zaklinam cię tedy przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych na objawienie i królestwo Jego. Zobaczcie, jak Paweł przedstawia Jezusa Chrystusa. Zaklinam cię jakby z tego powodu, że to Słowo Boże jest do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Mówi, zaklinam cię z tego powodu przed Bogiem. Mógł powiedzieć tylko przed Bogiem i koniec. Ale mówi przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który kto? Który co? Który będzie sądził żywych i umarłych. Czyli za to, jak ja żyję, ktoś mnie będzie sądził. Ja mogę powiedzieć, ale on nie ma prawa. Albo jest inne prawo, albo ja uważam, że Boga nie ma, to znaczy, że takie prawo jest. W Psalmie 99 dzisiaj na początku czytaliśmy. On miłuje prawo i On dał prawo i On to prawo będzie egzekwował. I tutaj czytamy, że przed Jezusem Chrystusem, który będzie sądził żywych i umarłych na objawienie i królestwo Jego. Czyli mówi o tym, że to będzie, że to nastąpi, to się wydarzy. Objawienie Jana jest tak samo ważną księgą, może o ważniejszych rzeczach, mówi cokolwiek innego. I mówi tak: głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, karć, grom, napominasz wszelką cierpliwością, pouczeniem. Werset trzeci. Albowiem przyjdzie czas, że tej zdrowej nauki nie ścierpią. Ale tak jak tu czytamy, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ich ucho łechce. Tak jak w Jerozolimie, za czasów Jeremiasza. Mówi, słuchajcie słów zwodniczych. Słuchajcie słów zwodniczych, bo robicie różne rzeczy, kradniecie, kłamiecie, mordujecie, cudzołożycie, chodzicie do bałwanów, a potem przychodzicie, mówicie, jesteśmy zbawieni. Panie, dzięki Ci, że jesteś naszym królem. Zobaczcie, to są słowa zwodnicze. To są słowa, które nie pochodzą od Boga. I mówi, przyjdzie czas, że zdrowe nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie Nauczycieli żądni tego, co ich ucho łechce, który powie, że nie trzeba tak, to można odłożyć. Bóg jest miłujący, Bóg jest kochający. Robisz różne rzeczy, Bóg to widzi, Bóg ci to wszystko przebaczy, tylko przyjdź, będzie super. Owszem, Bóg przebacza nam, kiedy przychodzimy, kiedy my wyznajemy, kiedy przychodzimy ze złamanym sercem, bo o tym czytamy, że kiedy przychodzimy do Boga ze złamanym sercem, Bóg nas przyjmuje. Ale kochani, chciałbym nas zachęcić do tego. Mówi, i odwrócą ucho od prawdy i zwrócą się ku baśniom. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że człowiek przestaje czytać Boże Słowo, przestaje studiować Boże Słowo, przestaje to Słowo dla niego przestaje być drogowskazem, to Słowo przestaje być dla niego czymś, co jest istotne, co jest ważne i on bierze to Słowo, na ile to jest mu potrzebne, ale kiedy jemu to przeszkadza, to nie odkłada na bok. I to mu nie przeszkadza, tak jak czytamy w księdze Jeremiasza, przychodzić do Boga, kłaniać się przed Bogiem, oddawać Mu cześć, nie wiem, ofiary składać, a w tym samym czasie mordować, cudzołożyć, kraść i oddawać cześć bałwanom. Kochani, chciałbym nas zachęcić do tego, żebyśmy nie dali się wypchnąć z mocnego stanowiska, że my mamy to słowo czytać, my mamy nad tym słowem się pochylać, my mamy przychodzić do Pana: Panie, daj mi zrozumienie słowa, miejsca, w jakim jestem, w jakim ja się znajduję. Żebym rozumiał Ciebie, kim Ty tak naprawdę jesteś. Jakiego Boga mamy, że Jezus Chrystus nie był jednym z wielu nauczycieli w historii ludzkości, Konfucjusz czy jacyś tam inni, ale On był tym, On był Bogiem. I dlatego chcę nas, siebie zachęcić, kochani, do tego, abyśmy nie lekceważyli, abyśmy jakby nie pobłażali temu, nie wybierali sobie to słowo mogę, tamtego nie muszę, tamto jest, no tu jest przesada, tamto można odłożyć na bok, to jest fajne, to wezmę, tamto mi nie pasi, to nie wezmę, to jest dobre, to jest super, tamto odkładam. Wiecie, jak często mogłem słyszeć w różnych gdzieś tam, u różnych kaznodziei Werset, nie pamiętam w którym miejscu to jest, werset z Jeremiasza, cytuję, że ja wiem, jakie mam myśli o was, mówi Pan, aby was natchnąć nadzieją i natchnąć przyszłością. Jak bardzo często gdzieś kaznodzieje do tego słowa się przypinali, że Bóg chce błogosławić. Ale On to mówił do Żydów, którzy byli w niewoli babilońskiej, gdzie czekało ich 70 lat niewoli. I Bóg to mówi do nich, ja wiem, jakie mam myśli o was. Ja nie chcę was zostawić w niewoli babilońskiej, ja chcę was stamtąd wyprowadzić. A my możemy to słowo sobie cytować do czego chcemy i to fajnie brzmi, bardzo pobożnie. Kochani, chciałbym nas zachęcić, siebie zachęcić do tego, żebyśmy studiowali Boże Słowo, abyśmy się do tego Słowa pochylali. Nieważne ile lat ja to Słowo czytam, nieważne ile razy ja już słyszałem o tym, jak Pan Jezus wchodzi na górę i mówi błogosławieni. Ile razy ja już to słyszałem, prawda? Ile razy różne rzeczy słyszałem. To ma być Słowo, którego chcę się trzymać, którym chcę trwać, które ma być dla mnie zachętą na co dzień, które mówi o tym, żebym się nie gniewał, żebym nie cudzołożył, żebym różnych innych rzeczy nie robił. To Słowo Boże mówi w Nowym Testamencie o przebaczeniu. To wszystko jest coś, co Pan Jezus mówi do nas. Dlatego, kochani, chciałem nas do tego zachęcić, abyśmy, tak jak tutaj Paweł pisze do Tymoteusza, że od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które mogą obdarzyć się mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Kochani, niech te słowa w naszych uszach, w naszym sercu brzmią, abyśmy chcieli się ich trzymać, abyśmy chcieli za nimi iść, abyśmy to słowo chcieli czytać, abyśmy mogli powiedzieć: Panie, gdzieś zagubiłem to pragnienie czytania. Gdzieś w pewnym momencie przyszła mi myśl, że ja już przecież 2 razy Biblię przeczytałem, że ja już wiem, tam mniej więcej Izajasz jest gdzieś w środku, tam gdzieś psalmy są, to już trochę wiem. Panie, pomóż mi, abym trzymał się Twojej prawdy, abym chciał pochylić się nad Słowem, które będzie mówić do mnie, nad Słowem, które będzie dotykać się mojego serca, kiedy, kochani, mogę sobie zadać sobie i nam pytanie, kiedy ostatni raz płakaliśmy nad Bożym Słowem, że nas dotknęło, że nas poruszyło, że Bóg przemówił do naszego serca.
Kiedy z taką żarliwością, Panie, mów do mnie. Panie, siadam przed Tobą, nie przed książką, siadam przed Tobą, otwieram tą Biblię, siadam przed Tobą, Panie, porusz moje serce, Ty wiesz, w jakim miejscu jestem. Kochani, niech te słowa będą dla nas zachętą, abyśmy tak jak czytaliśmy właśnie z listu do Hebrajczyków, żebyśmy gdzieś abyśmy nie tym baczniejszą zwrócili uwagę na to, co słyszeliśmy, abyśmy czasem nie zboczyli z drogi, że ten Jezus Chrystus, On nie jest jednym z wielu. On był tutaj w ludzkiej postaci, przyszedł jako człowiek, wyrzekł się samego siebie, ale tak jak czytamy w Księdze Objawienia, że tam go widzimy jako Króla Królów i Pana Panów. Tam go widzimy jako baranka, jako tego, który przyjdzie na ten świat. Jeszcze chwila, jeszcze moment, nie będzie zwlekał. Więc kochani, powstańmy.